Pomagać najciszej. Rozdział pierwszy. Pamiętam pewien wieczór, pewien dom opieki społecznej, a w nim siwe anioły, ich drżące dłonie, rozbiegany wzrok i może pamięć już nie taka sama, bo przecież trochę lat już minęło. Najcenniejsze perełki wspomnień to ich opowieść. O domu, dzieciach, młodości, tęsknotach. Samo towarzyszenie to za mało. Wsłuchiwałem się w te słowa, które były jak delikatny szelest ciepłego wiatru. Byłem samą częścią tych opowieści. O Syberii, o wojnie, o osamotnieniu. W myślach ocierałem im łzy. Kiedy kończą się zajęcia terapii zajęciowej, kiedy odchodzą opiekunowie, cisza wtedy smakuje inaczej, bo ty wychodzisz, zamykasz za sobą drzwi, łapiesz świeży oddech, a oni zostają, siwe anioły. Niestety jest tak, że pomaganie męczy, że natłok szpitalnego rytmu zniekształca wrażliwość, aby zatrzymać się przy chorym i po prostu tylko się słuchać. Na pewno nie jest to łatwe. Każdy, kto zaczynał zawodowo być bliżej człowieka chorego czy ubogiego, miał swoje itinerarium. Dwadzieścia lat temu zaczęła się moja podróż. Zaczęło się od hospicjum, kiedy miałem dwadzieścia jeden lat. Po raz pierwszy stanąłem przy łóżku chorego, bez żadnej wiedzy paliatywnej, bez żadnych szkoleń, studiów na temat osób chorych onkologicznie, ale za to z sercem pełnym wrażliwości, optymizmu, w niesieniu pomocy drugiemu człowiekowi. Te kilka lat mojej służby w hospicjum pozostawiły swój ślad w mojej pamięci, a potem Potem pozostał kierunek, którego uchwyciłem się jak steru. Pozostać wśród chorych, głodnych, spragnionych. Towarzyszenia. W zasadzie nic specjalnego. Nic, co mogłoby zaskoczyć. W inspiracji, by pomaganie na swój własny sposób stało się barwne dla odbiorcy. Zapamiętałem również moją drugą chwilę towarzyszenia osobom bezdomnym. To był piękny czteroletni czas, którego od tak nie da się wyplewić z serca. Czasem tęskno mi za tamtymi chwilami. Od jakiegoś czasu włóczy się za mną temat, co pociąga mnie w pomaganiu. I czy warto pochylić się nad ludzką nędzą, słabością, niesamodzielnością? Drodzy słuchacze, czy warto? Pomagać najciszej. Koniec rozdziału pierwszego. Marcin Staszak.